Uwaga! Emerytki, trzymajcie się mocno! Już dziesiątego grudnia wchodzą w życie zmiany, które mogą całkowicie odmienić wasze życie. ZUS ogłasza rewolucję w świadczeniach emerytalnych, ale czy wszystkie zmiany będą na waszą korzyść? Wyższe emerytury, ale i nowe zasady podatkowe, dodatkowe wypłaty, lecz także niespodziewane ograniczenia. Czy jesteście gotowe na to, co nadchodzi? Nie przegapcie tego ostrzeżenia, bo to może być wasza ostatnia szansa, by dowiedzieć się, co was czeka. Z dniem dziesiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Zakład Ubezpieczeń Społecznych, ZUS, wprowadzi zmiany, które wywołały szeroką dyskusję. Wielu seniorów i emerytów z niepokojem śledzi informacje o nowych regulacjach, które będą miały wpływ na wysokość i sposób wypłacania ich świadczeń. Zmiany te obejmują nie tylko podniesienie kwot emerytur w związku z rosnącą inflacją, ale także nowe zasady wypłat i waloryzacji. Dla wielu osób starszych to dobra wiadomość, jednak nie wszystkie regulacje będą korzystne dla każdego. Nowe zasady mogą sprawić, że jedni zyskają więcej, podczas gdy inni mogą być rozczarowani. Modyfikacje dotyczą także harmonogramu i sposobu wypłat, co może być szczególnie istotne dla osób, które polegają na regularnych wpływach emerytur. ZUS chce wprowadzić zmiany, które będą bardziej dostosowane do potrzeb społeczeństwa, jednak dla niektórych wiąże się to z koniecznością dostosowania się do nowych wymagań i procedur. Seniorzy muszą być czujni, by nie przegapić ważnych terminów i aktualizacji w systemie, które mogą wpłynąć na wysokość ich dochodów. Podsumowując, zmiany wprowadzane przez ZUS mają na celu ochronę seniorów przed skutkami inflacji, ale jednocześnie niosą ze sobą konieczność wprowadzenia nowych zasad i procedur. Nie wszystkie z nich będą korzystne dla każdego, niektóre osoby mogą odczuć wyższe obciążenia podatkowe lub inne ograniczenia. Z tego względu warto dokładnie śledzić aktualności i upewnić się, że w pełni rozumiemy, jak nowe przepisy wpłyną na nasze finanse. Jednak dla osób pobierających wyższe emerytury nowe przepisy mogą przynieść większe zobowiązania podatkowe. Dotychczasowe ulgi P I T zero, które umożliwiały niektórym emerytom uniknięcie opodatkowania dodatkowych dochodów, mogą być ograniczone, szczególnie dla tych, którzy decydują się kontynuować pracę po osiągnięciu wieku emerytalnego. To wywołuje wiele pytań i obaw, ponieważ zmiana może znacząco wpłynąć na budżety domowe tych emerytów, którzy pracują na część etatu lub wykonują dorywcze prace, aby zwiększyć swoje dochody. Rząd nie poprzestaje na podstawowych świadczeniach, lecz kontynuuje wsparcie dla seniorów przez programy takie jak Senior i Aktywni. Oba programy są skierowane na poprawę jakości życia osób starszych. Senior wspiera rozwój dziennych domów i klubów dla seniorów, oferując miejsce do aktywności i integracji, natomiast Aktywni wspiera projekty, które zachęcają osoby starsze do aktywności fizycznej, społecznej i kulturalnej.
Takie inicjatywy są bardzo istotne, ponieważ pomagają nie tylko dbać o zdrowie seniorów, ale także przeciwdziałać ich izolacji społecznej. Jednak warto zaznaczyć, że zasady przyznawania środków w tych programach mogą zostać zmienione, co budzi niepewność i pytania wśród seniorów, którzy polegają na tej formie pomocy. Dodatkowo, z myślą o osobach starszych, rząd oferuje program darmowych leków dla seniorów powyżej siedemdziesiątego piątego roku życia. Program ten ma na celu wsparcie finansowe najstarszych seniorów, aby mogli mieć łatwiejszy dostęp do niezbędnych leków, które często stanowią duże obciążenie dla ich budżetów. Zmiany w programie mają na celu rozszerzenie jego zasięgu i objęcie większej liczby leków, co z pewnością jest dobrą wiadomością dla osób, które zmagają się z różnymi chorobami przewlekłymi. Jednak jak w przypadku każdej zmiany, pojawiają się pytania, kto faktycznie skorzysta na tym rozszerzeniu, a kto może zostać pominięty. Wprowadzenie zmian w tych programach wiąże się z potrzebą dopasowania wsparcia do rosnących potrzeb starzejącego się społeczeństwa. Z jednej strony rząd stara się dostosować pomoc do obecnych wyzwań zdrowotnych i społecznych, ale z drugiej strony pojawiają się obawy, czy środki zostaną przyznane wszystkim potrzebującym. W miarę jak rząd rozszerza swoje inicjatywy, istotne jest, aby seniorzy byli świadomi nowych kryteriów i możliwości, aby w pełni skorzystać z oferowanego wsparcia, a nie zostać zaskoczonymi ewentualnymi ograniczeniami. Zakład Ubezpieczeń Społecznych, ZUS, apeluje do emerytów o zachowanie ostrożności i systematyczne monitorowanie zmian w przepisach dotyczących świadczeń. W ostatnich latach przepisy ulegały modyfikacjom, co ma wpływ na sposób, w jaki wypłacane są emerytury i jakie dokumenty mogą być wymagane. Śledzenie aktualizacji pozwala seniorom być na bieżąco i dostosować się do nowych wymagań, co jest kluczowe, by uniknąć problemów z wypłatą należnych środków. Dla wielu emerytów proces aktualizacji danych może wydawać się zbędny lub czasochłonny, jednak jest to istotny krok, aby wszystkie dane były zgodne z nowymi wytycznymi ZUS. Aktualizacja danych pozwala ZUS na sprawdzenie, czy informacje o dochodach, stanie zdrowia czy innych kwestiach związanych z emeryturą są prawidłowe i aktualne. Dzięki temu seniorzy mogą być pewni, że świadczenia będą wypłacane w terminie, a także zgodnie z nowymi zasadami. Niedopełnienie tego obowiązku może skutkować opóźnieniami w wypłatach lub nawet czasowym wstrzymaniem świadczeń. W kontekście nadchodzących zmian przepisy mogą również wymagać dodatkowych dokumentów lub informacji od emerytów. Dlatego ZUS przypomina, że teraz jest idealny moment, aby upewnić się, że wszystkie dane są aktualne. Seniorzy, którzy jeszcze tego nie zrobili, powinni jak najszybciej skontaktować się z ZUS lub zalogować się na swoje konto w systemie, by sprawdzić status swoich danych. To proaktywne podejście pozwoli im uniknąć ewentualnych trudności, które mogą wyniknąć z zaniedbań w aktualizacji informacji.
Zmiany wprowadzone przez ZUS mogą przynieść emerytkom pewne korzyści, ale również wiążą się z potencjalnymi trudnościami. Z jednej strony, kobiety otrzymujące niższe emerytury mogą skorzystać na nowych przepisach podatkowych i programach wsparcia społecznego, takich jak Senior i Aktywni. Dzięki zwolnieniu z podatku dla dochodów do trzydziestu tysięcy złotych rocznie, ich budżet może być stabilniejszy, co pozwala na spokojniejsze zarządzanie wydatkami. Inicjatywy te stwarzają również możliwości aktywnego uczestnictwa w życiu społecznym i dbania o zdrowie, co jest korzystne dla poprawy jakości ich życia. Jednakże, dla emerytek z wyższymi świadczeniami, zmiany te mogą wiązać się z dodatkowymi obciążeniami finansowymi. Nowe zasady podatkowe oznaczają, że emerytki z wyższymi dochodami mogą być obciążone większym podatkiem, co może zmniejszyć ich dochód rozporządzalny. Dodatkowo, konieczność regularnej aktualizacji danych w ZUS jest istotna, aby uniknąć opóźnień w wypłatach świadczeń. Zatem korzyści i ewentualne trudności wynikające z nowych przepisów mogą się różnić w zależności od sytuacji finansowej i poziomu dostosowania do nowych wymagań ZUS. Podsumowując, wprowadzone zmiany w systemie emerytalnym mają potencjał, by znacząco wpłynąć na życie emerytek w Polsce. Oferują zarówno szanse, jak i wyzwania, a kluczowym elementem jest ich proaktywne podejście do monitorowania nowych przepisów i dostosowywania swoich danych w ZUS. Warto, aby każda emerytka była świadoma swojego statusu i mogła skorzystać z dostępnych programów wsparcia, które mogą poprawić jakość ich życia. Zmiany te niosą ze sobą obietnicę lepszego wsparcia dla seniorów, ale również wymagają czujności i odpowiedzialności ze strony samych zainteresowanych. Nie da się ukryć, że każdy z nas jest ciekaw, jak te zmiany wpłyną na przyszłość emerytur w Polsce. Czy wprowadzone programy i nowe zasady podatkowe rzeczywiście przyniosą poprawę jakości życia seniorów? Czy emerytki będą mogły korzystać z udogodnień, czy raczej napotkają na dodatkowe trudności? Zachęcamy do śledzenia tego tematu, a także do dzielenia się swoimi przemyśleniami i doświadczeniami w komentarzach. Pamiętajmy, że nasze głosy mają moc, a wspólna wymiana informacji może pomóc w lepszym zrozumieniu i adaptacji do nadchodzących zmian.